Zbliża się tutaj. Będzie dość nietypowy ten wstęp. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nocnym odcinku z gry The Hunter Call of the Wild. Dosłownie kilkanaście minut temu postanowiłem, że będę nagrywał nasz nocny odcinek. Zobaczcie, jak tu jest wszystko ładnie oświetlone. I co się okazuje, że tu jakaś puma poluje. Nie wiem, czy na mnie, czy na jakiegoś mulaka. Próbuję ją tutaj wyśledzić, wypatrzeć, ale niestety jej póki co nie widzę. Ja może użyję tutaj wyposażenia, które jest idealne do, do tego typu polowań. Spróbujemy tu. Jest ta puma tutaj legendarna, kurde, no nie wierzę. Cholera wie, czy trafiłem. Tak, trafiłem legendarną pumę. No super. Ona cały czas tu mruczała i polowała i ja nie wiedziałem dosłownie, gdzie ona może się znajdować. Taki trochę, powiem szczerze, że nietypowy początek tego gameplaya. No ale nie spodziewałem się też takiego obrotu sprawy i sytuacji. Mamy pierwszą pumę legendarną. No piękny kociak, złoto. Kurde, czemu złoto? No nieodpowiednia amunicja. Mogłem użyć innej, ale używałem, użyłem Magnum Frontier. No to już historia, ale zatwierdzam, niech będzie ten samiec legendarny. Niestety nie użyłem odpowiedniej amunicji. Dobra, zatwierdzam i zabieram tego kociaka. Tysiąc wpadło. Tam cały czas ta samica się odzywa. Nie wiem, czego ona ode mnie chce. Drze się i drze się, od, odkąd zacząłem nagrywać. Ja jeszcze wracam na chwileczkę do schroniska, muszę sobie uzupełnić wyposażonko. Poczekajcie chwileczkę.
Dobra, jestem już przygotowany do dość długiej pieszej wędrówki. Zaraz wam powiem, gdzie mam się udać. No, w poprzednim odcinku powiedziałem wam, że y, będę się chciał dostać tutaj do tego punktu obserwacyjnego, który się zwie stanowisko trzecie. I mówiłem, że nie będę wyruszał stąd ani stąd, ponieważ tutaj te tereny odkryłem. Będę chciał iść północną, stron, y, północną stroną, tak zwaną Kotliną Szwajcarską i tutaj, a następnie dostanę się tutaj na stanowisko trzecie do punktu obserwacyjnego. Póki co idziemy sobie na wprost do tego jeziora, które sobie właśnie teraz zaznaczyłem. Jestem przygotowany, jest to nocny odcinek, ponieważ jeszcze tego nie nagrywałem, takiego odcinka nocnego właśnie w tym rezerwacie, a praktycznie na każdym rezerwacie nocne odcinki nagrywam, więc czemu bym nie miał nagrać i tutaj. Co my tutaj mamy? No zmieniłem sobie kompletnie broń, bo przecież nie mogę założyć y, tego noktowizora, tego, tą lunetę noktowizyjną do chudzika, nie ma takiej możliwości, dlatego sobie wziąłem Magnum Frontier, bardzo mocny sztucer. Na drugim miejscu wziąłem sobie również dość mocny sztucer, ale troszeczkę słabszy, jest to Huntsman. Bardzo rzadko używałem tego sztucera i postanowiłem, że w dzisiejszym odcinek będę też w niego polował. Na trzecim miejscu jest oczywiście Rhino. No będzie mi ciężko strzelać z tego Rhino, bo on nie ma tutaj celownika noktowizyjnego, ale przecież mam za to inne wyposażenie, między innymi noktowizor w dalmierze. Jak widzicie, mamy piękną noc, mam tutaj dziewięćdziesiąt pięć F P S-ów, mój G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt dobrze sobie radzi, ale przecież wiecie, że to jest noc, więc tutaj takiego jakiegoś dużego zapotrzebowania na grafikę nie będzie. Tutaj mamy tak, też taką ładną mgłę, kiepsko widać, no ale to jest noc, mamy dokładnie pierwszą czterdzieści trzy, więc ja ruszam w drogę, bo dwa jedenaście to jest spora odległość. Włączam lampkę i możemy iść sobie spokojnie. Może jakieś zwierzę nam wyjdzie, to będziemy oczywiście po drodze polować, zobaczymy, jak się to wszystko będzie układać. Ja tylko jestem ciekaw, gdzie jest ta dróżka. No tu jest ta dróżka. Jestem ciekaw, jak tutaj w Kolorado będą się zachowywać nocne marki. Czy będzie dużo zwierzaków w nocy, czy też one po prostu będzie znacznie mniej. Tu chyba indyk się porusza. Zaraz zobaczę. Ale też ciężko będzie, kurczę, tak w ten sposób polować. Jak się jakiś zwierzak odezwie, to wtedy będziemy ruszać do akcji. Ja póki co się rozłączam i będę za chwileczkę. Tu zaś są jakieś zwierzaki w pogoni. Kurczę, momencik, gdzie ja mam tutaj wabiki? Widzę, że tutaj dość ostro poluje... Czekajcie, przestraszona niedźwiedzie puma. Poluje ostro puma. Tylko zanim znajdę ten wabik, to pewnie trochę minie. Chyba pod zerem jest. Tu jest...
Ta puma chyba poluje na indyki, ona tutaj jest gdzieś niedaleko. A mam ją gdzieś, nie wiem gdzie ta puma pobiegła. Ja idę do tego mojego punktu, bo tam mam się przecież udać, a jeszcze dużo drogi przede mną. Może po drodze coś się wypatrzy, wyczai. No tutaj jakieś indyki są. No będzie tutaj ciężko, bo widzicie jaki tu jest teren. Na preriach było, byłoby łatwiej, no ale nie jesteśmy aktualnie na preriach, tylko na dalekiej północy. No ale pumę legendarną upolowałem, to się liczy. Tylko szkoda, kurczę, że nie użyłem jakiejś słabszej broni. Być może byłby diamencik, kto wie. No ale akurat pojawiła się nocą, a ja chciałem też mieć dobre sztucery. Mogłem też użyć właśnie Rhino, no ale wziąłem Magnum Frontier. Dobra. Słuchajcie, sobie zeszedłem całkowicie z tego zbocza i postanowiłem iść tą tutaj dolinką, bo tu może coś więcej wypatrzę. Zobaczcie, jaki tu jest ładny, rozległy teren. I jest szansa jakiegoś zwierzaka wypatrzeć. No póki co nic. O kurczę, jest i wapiti i tam chyba jako odległość dwieście sześćdziesiąt metrów. On sobie odpoczywa. Ja spróbuję go podejść i zapolować na, na niego. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tylko on sobie odpoczywa, tak jest? Tak jest. Bardzo łatwy, no nie jest to trudny okaz do odstrzelenia. Być może użyję Huntsmana. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał ten nasz nowy sztucer. A tu co jest jeszcze? dwieście osiem metrów. Jeszcze troszeczkę podejdę. Poczekajcie troszeczkę na mnie. Cały czas podchodzę na paluszkach, tylko wam przedstawię dokładniej tego Huntsmana. Zobaczcie, to jest Huntsman. Odrzut sześćdziesiąt cztery, czyli całkiem spoko, jeśli chodzi o moc. A amunicja, oczywiście polimerowy stożek. I tu mam zasięg skuteczny sto pięćdziesiąt metrów, penetracja trzydzieści pięć, ekspansja pięć, więc myślę, że jest to całkiem fajna amunicja i fajny sztucer. Dobra, ja jeszcze podejdę bliżej, chociaż tak, żebym był... Tylko jak on wstanie, to będzie po ptakach. Jeszcze spróbuję. sto sześćdziesiąt sześć metrów, dobra. Jeszcze odrobinkę. Tylko strasznie krótko się podświetla. sto pięćdziesiąt dziewięć metrów. No i wygasł. To nic. Ale ja przecież go będę widział tutaj. No kiepsko, powiem wam szczerze, bardzo kiepsko. Nie mam zaznaczenia właśnie w lunetach. Teraz nie widzę tego. Jest. Ja go tutaj podświetlę. sto pięćdziesiąt metrów. O, ładnej, ładnie się tutaj oblizuje. Szybciutko przerzucę.
Dwa razy pocisk poszedł. Widzicie, odrzut bardzo mały, jeśli chodzi o chudzik czy Magnum Frontier. Ale zaraz zobaczymy, jak tam z obrażeniami. Elegancki ten sztucer, zobaczcie. Ładnie się prezentuje. Poczekajcie, ja zaraz zobaczę te tropy. Znalazłem tropy, ale mam informację, że nie trafiono w żaden organ. No super. Nie tego się zbytnio spodziewałem i nie wiem, gdzie on mógł pójść zaraz. Chyba tutaj, zaraz, momencik, albo i tu. Nie popatrzyłem dokładnie, w którą stronę pobiegł. Ciężko mi się teraz tak poruszać troszeczkę. Spróbuję go odnaleźć. O, mam. Plamka krwi, krwawienie bardzo małe. Zobaczymy jeszcze dwie plamki. Jeżeli będzie dalej bardzo małe, to po prostu zrezygnuję. Nie będę za nim szedł. No coś nie za bardzo dobrze to nam się zapowiada. Zdaje się, że, nas, że nasz mulak spierdziela. Zaraz, zaraz, czyżbym go trafił? Czyżby padł? Kurde, nie jestem w stanie wam powiedzieć. Albo inaczej, odpowiedzieć na, na to pytanie. Zaraz zobaczymy. Podejdziemy i sprawdzimy. Czy udało się, czy się nie udało. Poczekajcie troszeczkę na mnie. Słuchajcie, zdaje się, nasz mulak idzie do nas. Raczej wapiti, co ja gadam. Jest bardzo blisko, jest dosłownie przede mną. Chodź tutaj, chłopaku. Biorę tym razem... Kurczę, no nie może być. Przecież trafiłem, raczej celowałem w płucko. Jeszcze z Ranger Master, no kurde. Nie, chyba padł. Na samym pagóreczku tam jest. Udało się go upolować, no mam teraz farta w końcu. Tylko podejrzewam, że to jest ten, do którego strzelałem z Huntsmana. Nie robiąc mu zbytnio dużej krzywdy, ale nie jestem pewny, czy on nie pobiegł gdzieś w drugą stronę. To może być jakiś inny samiec. Ale mimo wszystko idę zobaczyć. Mamy godzinę trzecią czternaście, zaraz będzie świtać. Już prawie jestem na miejscu.
No daleko nie uciekł, na szczęście. Czyli <clears throat> strzał był <clears throat> bardzo dobry. Całkiem ładny. I zobaczmy, sreberko. Nie, to jest inny zupełnie chłopak. Ciało prawe płuco. Dobra, zatwierdzam, idę dalej. I tam coś się świeci w oddali. Zaraz zobaczymy, co to jest. Chyba schronisko. Raczej punkt obserwacyjny. Tam się świeci. Tak mi się wydaje. Ale my idziemy na razie nad jeziorko zobaczyć, a później szybciutko podejdziemy poszukać jakiegoś fajnego schroniska. Kurczę, cholernie tu wysoko i nic praktycznie nie widać. Ale uroki nocy w Kolorado. Podejrzewam, że dużo zwierzaków pominąłem, bo kurczę, one tutaj cały czas się kręcą. Nie ma co czekać. Lecimy szybciutko nad to jeziorko, zobaczyć, co tam jest. Oj, coś tam widzę. A to jest koziołek śnieżny. pięćset dwadzieścia dziewięć metrów. Kurde, daleko jak diabli. Ale tylko jeden? czterysta siedemdziesiąt sześć metrów. A też tak się schował, kurczę, za tymi świerkami i go słabo widać. Spróbuję podejść tutaj troszeczkę wyżej, żeby mieć lepszy widok. Oho, on się zaczyna ruszać. Chyba, cię, chyba się niecierpliwi. I tam mamy chyba jakieś miejsce kolejne. Popatrzcie, widzicie? Tą świecącą aurę? Podejrzewam, że tam jest schronisko. W nocy bardzo łatwo wypatrzeć. Tylko kurde, gdzie ten nasz koziołek jest? Bo się nim teraz zainteresowałem. No chyba go nie ma, straciłem go z oczu. Tam jest puma. Wiecie, co zrobimy? Spróbujemy nawołać tą pumę. Tylko gdzie ja mam ten wabik? Tutaj. Tym razem będę strzelał z Huntsmana, nie ma innej możliwości. Jeżeli ta puma by się gdzieś pojawiła niedaleko mnie.
A tutaj koziołek już poszedł. Wkurzył się i odszedł. Ja idę, podejdę tam bliżej, bo ta puma może być w znacznie dużej odległości, a tak czołgać się teraz nie będę za bardzo. Tu mam, zdaje się, ambonę myśliwską. No na pewno tam jest schronisko, jestem tego pewien. Zaraz, zaraz. Skoro tak się tutaj patrzę, to schronisko musi być gdzieś tutaj. Albo nie, wyżej. Poczekajcie. Gdzieś tak, kilometr stąd. Poczekajcie momencik. Pumy niestety nie znalazłem, ale za to koziołki znalazłem, które właśnie spieprzają przede mną. Ale tego schroniska jest dalej niż... Czekajcie. dziewięćset trzydzieści sześć metrów, a tu kilometr. Cholera, nie wiem co teraz zrobić. Zaraz będzie świtać. Kurczę, no spróbujemy, no ale przecież nie trafię, nie mam szans. Jaka odległość mamy teraz? dwieście dwadzieścia metrów, kurde. Powiem wam szczerze, że lepiej się strzela bez udziału tego termowizora. Tej lunety termowizyjnej. Ciekawe, ja bym strzelił z Rhino sto siedemdziesiąt metrów. Kurde, on ma zasięg siedemdziesiąt pięć metrów. No będzie strzelanie na pałę, zdaje się. W iście kowbojskim stylu. Zaraz zobaczymy, jak nam pójdzie. Spróbuję, no nie będę tutaj czekał zbytnio. Może się uda. Chyba trafiłem. A teraz to nie mam pojęcia, czy trafiłem, czy nie. Trafiłem na pewno teraz. No już pociski nie dolatują. Ale szybko przeładowujemy. I zobaczymy. Ja chyba tam mam padniętego koziołka jednego, tak mi się wydaje. Tutaj zobaczymy jeszcze. Ich jest tam więcej, tych koziołków. Całkiem udany będzie chyba ten odcinek.
Kolejny raz poprawiłem. Fajny ten sztucer, praktycznie zero odrzutu, no praktycznie. Zobaczymy tutaj, czy mamy tego koziołka ubitego z Rhino. Poczekajcie momencik. I zobaczcie, znalazłem trop. Krwawienie średnie, to był strzał... O, już jest tutaj koziołek. To był strzał bodajże z Rhino, tak mi się wydaje. O kurde, tu koziołek do nas idzie. To się świetnie składa. Tylko ja wyłączę lampę, bo wtedy nic nie widzę. Nie widzę już tego koziołka. Matołka. <laughs> Zobaczmy. Rhino. Odległość sto sześćdziesiąt cztery metry. Warto było strzelać. Jest jeszcze jakiś? Zaraz, tu. On tu idzie, okej, mam go. Zaraz będę strzelać. Tylko go sobie podświetlę. sto pięćdziesiąt metrów, no kurczę, warto strzelić tutaj z naszej ulubionej giwery. Dobra, podejdę zobaczyć. Momencik, momencik. O kurczę, zobaczcie. Ile tu koziołków leży. Ale też chyba zasługa Huntsmana. Zaraz się dowiemy. Huntsman Rhino. Jakieś tam punkty wpadną do tego Rhino na pewno. Poczekajcie, niech mi dobiją punkty też na broń krótką. Zobaczymy, ile wpadnie. No tutaj za sztucer, a za broń krótką? Ile? O Jezus, dobre i dwa, no niech będzie. Dobra, teraz tutaj. Rhino, Huntsman. Dobra. Zatwierdzamy, kolejny koziołek zebrany i idziemy dalej. Tu były jeszcze jakieś plamki krwi, czy mi się zdawało? Nie, tu nic ciekawego nie ma. Zaraz, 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 zaraz. Kozioł śnieżny. Ale wiecie co, dam sobie spokój. Ja lecę tam do tej, do tego podświetlonego punktu. Tak, bo tam mamy kilometr odległość i tam będzie najprawdopodobniej schronisko. Więc poczekajcie na mnie troszeczkę. O kurczę, zobaczcie, co ja tu mam. No, miałem. Wapiti spierdzieliło przed chwilą, samica. Kurde, daleka odległość jeszcze mnie czeka. Przede mną dosłownie była, kilkanaście metrów. Widziałem jej głowę i nagle spierdzieliła. Super. Tego się nie spodziewałem. Mhm, mamy godzinę którą? Czwartą szesnaście. Zaraz zacznie świtać. Wyruszyliśmy o dwunastej, tak gdzieś chyba nawet o pierwszej. Spędziliśmy tutaj całą noc na polowaniu. Ciężko się poluje nocą. No ale nigdy w sumie nie było łatwo. Dobra, nieważne, idę dalej.
Chociaż momencik. No widzicie, tu są same drzewa, nie idzie wypatrzeć nic. Dobra, idę dróżką do tego mojego schroniska. Jestem... W sumie nie jestem pewny, czy to jest schronisko. Może to być jakiś inny punkcik. No ale przecież schroniska są oświetlone i punkty obserwacyjne. Nie jest tak daleko. Zaraz do was się odezwę. Już jestem bardzo blisko schroniska. Jestem pewny, bo zrzuciłem tu też okiem na mapę. I zobaczcie, tu jest taka dróżka. Zazwyczaj takie dróżki kończą się schroniskami lub jakimiś... No nie no, głównie schroniskami. Oj, tam piękna zorza, oświetlenie tego schroniska nam się bardzo ładnie prezentuje. I będziemy wyruszać z tego schroniska na poszukiwanie kolejnych punktów, ale to już w następnym odcinku. Pierwsze, co zrobimy w następnym odcinku, to pójdziemy do tutaj, zaraz gdzież to jest? Do tego punktu obserwacyjnego. Dobra, już nam niedaleko pozostało. Okej, zobaczmy więc. To nam się tak pięknie świeci z daleka, ale teraz też, też z bliska. No i tak jak mówiłem, jest to schronisko. I zaraz będzie świtać. Udało mi się tu w końcu dostać. Dobra, przejmujemy. Moi drodzy, ja będę kończył ten materiał. Mam nadzieję, że nocny odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawicie łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół. Pamiętajcie też o subskrypcji mojego kanału, będą kolejne filmiki, udostępnianiu moich materiałów i widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!